Część któraś jakby losujemy. To jest chyba czwarta. I losujemy. Okej, będzie to ta laleczka. Oj, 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 oj. Bierzemy spodenki. Więc no, pierwsze buty, bo już buty są w tym. To będą buty, bo mi się nie chce już ich wyciągać i w ogóle. Dobra, losujemy. O nie, tego się obawiałam, że będą te wysokie, ale okej. Teraz będzie jakiś komplecik, bo wiecie, jakaś sukienka czy strój kąpielowy. No bo tak bardziej jej pasuje według mnie. Będzie to ten komplet. Mam nadzieję, że będzie pasować. Znaczy taka bluza, nie komplet. No taka bluza. Ogólnie ona też ma takie coś, taką czuprynkę, ale też jej się przydałoby jakieś okularki czy coś, więc po prostu te dwa zostawiamy. Oj, coś wypadło? Nie, dobra. A, dobra, będzie to taki, jakby to można też postawić, więc tu jest takie coś i to można postawić. Ojejku, no. O. O, tak. No tak, ale ja jestem na łóżku i jest po prostu miękko. No. Tak to wygląda, no nawet ładnie. Okej, więc ona stoi tutaj, nie chce mi się tam wstawać, więc no. Bierzemy kolejną i znowu losujemy, by było ciekawiej. Ja się odwracam. I nie można macać ani nic tak robić. Ale okej. Tak. Okej. Ją odłożyłam tutaj, nie wiem czemu. Dobra, je tutaj. Okej. Ja się czuję, jakby to nie znikało, te ciuchy. A już mega dużo tych lalek ubraliśmy. Więc no ja nie wiem, kiedy to się skończy. Oj, jeszcze ta. Oczywiście czuję się, jakby te buty zaraz miały zniknąć, bo ich jest coraz mniej, ale dobra, losujemy. Będą to takie przezroczyste buciki. A, źle zakładam. Przezroczyste, no okej, jakby okej. O, tu jest drugi. Teraz losujemy komplet czy zwykłe. Znaczy no, to kombinezon czy zwykłe.
To. I będzie tu kombinezon, okej. Kombinezon, okej. Dobra. Bierzemy karteczki, odkładamy. Zobaczymy, jaki będzie teraz kombinezon. Będzie to taka sukienka. No zobaczymy, czy będzie pasować. O nie, zostały nam już same prawie stroje kąpielowe. Pozostały nam trzy stroje kąpielowe i jedna sukienka. Tu jeszcze jedno. Nie masz? O, jest strój.